Witam serdecznie, nazywam się Sebastian Wojtysiak i chciałbym pokazać, jak na wykresie przedstawić dane w trzech różnych kolorach, czyli maksymalną wartość w innym kolorze, minimalną w innym i pomiędzy wartości w innym kolorze. Pierwsza rzecz, policzyłem sobie maksimum, policzyłem minimum i teraz chcę tutaj przedstawić wartości, które będą równe maksimum, tutaj ani minimum nie, nierówne, ani nierówne maksimum, a tutaj wartość minimalną. Zaczniemy od maksimum, równa się jeżeli, czyli funkcję logiczną wstawiamy, jeżeli ta wartość będzie równa mojemu maksimum, ja muszę tutaj zablokować komórkę D dwa, żeby nie schodziła do dołu, tylko zawsze została D dwa. Czyli F cztery wciskam na klawiaturze, żeby się pojawiły dolary. Jeżeli B dwa będzie równe D dwa, to co wtedy? No to wtedy wstaw tą wartość. Jeżeli natomiast nie będzie, no to wstaw zero. Enter. Formuła wpisana, klikam komórkę, najeżdżam na prawy dolny róg, dwa razy klikam, żeby skopiować do samego dołu. Widzimy, maksimum mi się pojawiło. Wartość pomiędzy za chwileczkę zrobimy, wartość równą minimum. Równa się analogicznie jak funkcję maksimum i wartość maksimum, jeżeli ta wartość będzie równa minimum. I tutaj muszę znowu pamiętać, żeby zablokować, wciskając F cztery. Jeżeli będzie równa B dwa równa D cztery, to wtedy wartość tej komórki mi ma się pojawić. Jeżeli natomiast nie, ma się pojawić wartość zero. Enter. Dwa razy klikam, żeby skopiować do samego dołu. No i tutaj zastosujemy sobie funkcję oraz i funkcję jeżeli. Zaczynamy od funkcji jeżeli. Jeżeli ta wartość będzie mniejsza od maksimum i jednocześnie większa od minimum, to wtedy ma się pojawić. Czyli musimy zapisać, zastosować funkcję oraz, która sprawdza przedziały. Oraz, czyli jeżeli to będzie mniejsze od tego, F cztery, żeby zablokować, oraz jeżeli to będzie większe od tego, F cztery, żeby zablokować. Zamykam funkcję oraz przeszło mi znowu do funkcji jeżeli. Średnik, wartość jeżeli prawda, no to wstaw wtedy tą wartość. Jeżeli natomiast nie będzie to prawdą, to wstaw zero. Czyli w dwóch przypadkach będzie zero dla maksimum i minimum. Kopiujemy dwa razy, żeby skopiować. Żeby przetestować naszą formułę, no to wstawmy sobie tutaj na przykład dwadzieścia pięć tysięcy. Jest maksimum zero, zero. Dobrze, wstawmy wykres teraz. Najprościej będzie kliknąć dowolną komórkę z tego zakresu. Jeżeli żadne dane niepotrzebne nie przylegają do tych danych, to nam się ładnie wstawi wykres. Wstawianie kolumnowy, widzimy wykres wstawiony. Wartość maksymalna oraz wartość minimalna są w innym kolorze. Oczywiście możemy się bawić tutaj kolorami i zmieniać jakby kolory, zestawy kolorów. O, ten jest ciekawy. Widzimy maksymalną wartość jasny niebieskim, Minimalna ciemnym niebieskim, może mało obrazowo. O. I w ten sposób łatwo i przyjemnie wprowadziliśmy wartości. Jeżeli ja tutaj bym wstawił na przykład jakieś tam tysiąc, automatycznie będzie to żółty kolor. Tutaj wstawię pięćdziesiąt tysięcy, to ta wartość zmieni kolor na zielony. Tutaj nie będzie tysiąc, niech będzie tam pięć tysięcy. Ładnie mi się to wszystko zmienia. Tutaj wyjdzie dwa tysiące. Jest, zmienia się. Prosty sposób na przedstawienie dwóch wartości na wykresie. Dziękuję za uwagę i zachęcam do oglądania innych filmów.